Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku ryb na miesiąc kwiecień. Talia, którą dla Was wybrałam, to jest Tarot Nocy. Będziemy wyciągać na koniec kartę z talii Twin Tarot. Na zasadzie jedna karta, tylko wielkie arkana. One są i na negatywno, <laughs> i w sposób negatywny pokazane, i w sposób pozytywny. Czyli podwójne są karty i zobaczymy, czy szansa, czy zagrożenie w tym miesiącu. Ale myślę, że możemy przejść do rzeczy. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, one nie będą rezonować z każdym. Jeżeli ktoś szuka wskazówki, to zapraszam. Nie szukamy tutaj wyroczni. To nie jest tak, że to, co się tutaj pojawi, to się wydarzy. Absolutnie nie. Dobra, to zobaczmy. Rybeczki. Możliwe energie dla Was. Kwiecień. Kwiecień dla osób spod znaku ryb. Możliwe energie. Słońce, sprawiedliwość, kapłanka, trzy wielkie arkana w przełożeniu. Grubo. Ja bym powiedziała bardziej kierować się przeczuciem, intuicją, ale połączyć to oczywiście z rozumem, a wtedy mamy całość. <laughs> Główna sprawa dla osób spod znaku ryb w kwietniu: śmierć, mocna energia wokół Was. Co jest Waszym wyzwaniem w tym miesiącu? Królowa Mieczy. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Pustelnik. Co odchodzi do przeszłości u ryb? Sprawiedliwość. Co w Waszej głowie? O czym Wy myślicie? Słońce. Powtarzają nam się karty z przełożenia, zobaczcie. Wasze nastawienie. Dziewiątka kielichów. Czekajcie, nastawienie zapytałam. Co nadchodzi do Was? Królowa kielichów. Okej, okej. Co w otoczeniu? Dwójka mieczy. Czego nie wiecie, a co macie wiedzieć? 7 denarów. I w rezultacie? 3 denary. Okej, jest mocne czytanie, ale jest dobre. Tylko w otoczeniu jakieś niewiadome. Jakby ktoś się nie mógł zdecydować do końca, ale dojdziemy do tego, o co chodzi. No właśnie, bo w tle szóstka denarów to tak jakby ta sytuacja wymagała inwestycji z dwóch stron. Ze strony waszej i ze strony kogoś lub czegoś. A ja mam tutaj kogoś na nie wiem. Mam zamieszanie i nie umiem podjąć decyzji. Dobra, będziemy dopytywać. Sporo wielkich arkan, więc ja przeczytam znaki, które się pojawiły. U podstawy jest panna, w samym centrum skorpion, do przeszłości odchodzi waga, na wezwaniu waga, w głowie lew, nadchodzi rak i tyle. I tyle i będziemy dopytywać. Główną przyczyną tego, co się dzieje, jest pustelnik. To może być panna zodiakalna, ale to jest karta, która mówi, chcę iść swoją ścieżką przez życie, bez wpływów zewnętrznych, ale to jest też karta samotności, z wyboru lub poczucia osamotnienia. I ja zaraz zobaczę, o co chodzi z tym pustelnikiem.
No dwójka mieczy. I dwójka mieczy jest odwrócona. To jest ta dwójka mieczy. Dwójka mieczy w pozycji prostej. Nie wiem, co zrobić, więc gram. Zakładam maskę i gram, bo nie mam pojęcia. Ale to jest coś innego. Karty pokazują, jakby główną przyczyną właśnie było to, że wy już wiecie, w którym kierunku iść w tej danej sprawie, przez życie, w tej sytuacji, bo pustelnik przynosi nam zrozumienie, czyli czas spędzony w pojedynkę, w izolacji, czy po prostu w odosobnieniu na chwilę, daje nam zrozumienie, w którą stronę ja chcę iść bez bodźców zewnętrznych, czyli ja i moja ścieżka. I dwójka mieczy odwrócona mówi, że wy już wiecie, czego chcecie, że wy macie tę pewność i to jest świetne. A jeżeli jeszcze nie, ale uważam, że już tak, na 100%, to chcecie to odkryć. I teraz w centrum jest karta śmierci. Skorpion, ale słuchajcie, absolutna transformacja u ryb. Ja w ogóle mam wrażenie, że wy ze świata logiki wchodzicie bardziej w świat uczuć. Ja czuję u was mocną przemianę, otwarcie się emocjonalne. Bardzo dużo tu jest takiej energii zrozumienia siebie i świata, jakkolwiek to brzmi. No jest głupiec. No nie miałam wątpliwości, że będzie mocna karta, bo wy jesteście gotowi absolutnie na nowy start. No zresztą, prawda, z dniem urodzin gdzieś tam wchodziłyście rybki w nowy rok numerologiczny. I tu jest jakby taka przemiana wewnętrzna. Nie wiem, czy daliście sobie ostatnio trochę czasu na przemyślenia, jeżeli nie, to warto. W którą stronę ja w tym życiu zmierzam? Bez osób z otoczenia, bez bodźców, bez czynników zewnętrznych. Co jest dla mnie? To tak jakbyście odkrywali swoje powołanie. I ta śmierć, ta transformacja wewnętrzna, jakbyście się rodzili na nowo. Ja wiem, że to brzmi absurdalnie, ale ja to mocno czuję na pozycji właśnie takiej bardziej duchownej właśnie. Przepraszam, duchowej pozycji. Duchownej, no. <laughs> W głowie słońce i to jest ta jasność, to jest ta radość, to jest to poczucie sensu, które macie tutaj, ale jest dwójka kielichów i tak jakbyście wy już byli gotowi, ale ktoś nie. Nie wiem, czy to dotyczy waszych relacji, czy nie, bo ja mam wrażenie, że to dotyczy tylko waszej osoby, ale to może żyjecie w parze, może tak być i wy zrobiliście jakiś, czy zrobiłyście ekstremalny progres życiowy, taki bardziej właśnie duchowy, wewnętrzny, a ta osoba nie. I jakby wy jesteście gotowi iść w nowy etap. A ta osoba nie, ta sytuacja, bo dwójka mieczy mówi, ja jestem zagubiony i nie wiem, co robić w ogóle, czy iść z tobą, czy nie. Karta gwiazdy to tak jakby to był wasz potencjał, ale ta osoba tego nie odkryła. Ta osoba ma wątpliwości, czy to jest jej ścieżka. Czyli ja jestem, nie wiem, gotowy na, czy gotowa na małżeństwo i czuję, że to już jest to, ale tu partner nie czuje, że to jest jego droga, tak? To znaczy nie, że nie czuje, nie wie, czy to jest jego droga. Albo ja odkrywam jakieś horyzonty duchowe, prawda? Wchodzę głębiej w duchowość i płynę przez to i staję się coraz bardziej świadomą osobą, a partner jest zagubiony i partner nie dotrzymuje nam kroku.
No, nie wiem, czy chodzi o partnera, ale to jest coś, z czym wy wiążecie nadzieję. To może być szef, który no, nie nadążył za nami i nie dał nam jednak tego awansu, albo nie dostaliśmy tej pracy, bo tu jakby ktoś ma wątpliwości. Mnie się pokazuje, że jednak czas wszystko rozwiąże. Także nie martwcie się, dojdziemy do tego. Odchodzi do przeszłości sprawiedliwość. To jest działanie tylko ze względu na logikę i czwórka kielichów, wyłączone emocje. Nie. Wygląda na to, że wy jakby otwieracie serce. Jesteście gotowi zaangażować się w relacje, zaangażować się w coś, co jest dla was ważne. Czujecie powołanie i to jest piękne. Na wyzwaniu ja tak mam królową mieczy i to jest ta logika, to jest ten rozsądek, ale to jest też niezależność i odcięcia. No jest ósemka mieczy i wygląda na to, że fajnie, że wy macie tak szerokie horyzonty myślowe, emocjonalne, duchowe, ale nie nadąża za wami ta osoba. I tu jest tak jakby poczucie utknięcia, bo ktoś mi nie dorównuje emocjonalnie kroku, a wam chodzi o kogoś, bo w dwójce kielichów widzicie obok kogoś siebie. Nadchodzi królowa kielichów, ale jeszcze zanim ta królowa kielichów, to ja patrzę na wasze nastawienie, bo tu jest dziewiątka kielichów, czyli tu chodzi o wasze szczęście i paź mieczy. Wy wiecie, czym jest dla was szczęście. Ja mam wrażenie, że rybki w moich czytaniach nigdy nie byłyście i nie byliście aż tak świadomi tego, co jest w życiu dla was. Że tu jest pełne zrozumienie swojego sensu i swojej istoty. I wy macie tę wiadomość, te informacje, co jest dla mnie, co przynosi mi to szczęście, ale to tak trochę jakby też wygląda, jakby czekacie na kontakt od tej osoby albo z tej sytuacji. Nadchodzi królowa kielichów, kobieta bardzo kochająca i paź denarów. I wy widzicie potencjał, wy chyba poczekacie, aż ta osoba, ta sytuacja, ta praca dojrzeje. No właśnie, czego nie dostrzegacie, co macie wiedzieć, że wielkie rzeczy wymagają cierpliwości i że jest śmierć. Czyli słuchajcie, nie bójcie się, wszystko się ułoży, bo tak jak mówię, wy już jesteście gotowi lub gotowe. Ja was widzę już na nowej drodze, wy już jesteście w spełnieniu, idziecie swoją drogą. Natomiast na wyzwaniu ta osoba konkretna, ta sytuacja, urzędy, nie wiem, tutaj jakby ktoś może was przyblokować. Ale przyblokować tylko dlatego, że wy pozwalacie na wpływ tej, przepraszam, pozwalacie tej osobie na wpływ na swoje życie, tak? Bo wybierzecie ją po prostu pod uwagę, szczególnie jeżeli to jest partner. No i mnie się pokazuje, żeby poczekać. Że karty pokazują, że sprawy się ustabilizują i ta osoba Wam dorówna kroku, bo trójka denarów w rezultacie, czyli współpracujemy, ale jest karta wieży, czyli współpracujemy inaczej niż sobie wyobraziliśmy. Nie chcę mówić o tym, że mogą być tu jakieś nie tyle, że relacje trójkowe, bo muszę też się odnieść do tych związków, natomiast jakby ktoś nie był gotowy na wybór Was. Możecie się dowiedzieć, że ktoś jest w tle, nie mówię, że nie, nie sądzę, ale tutaj jakby wyzwaniem jest nie pozwalać sobie do końca na to, żeby ktoś z Was zwalniał, ale też mieć cierpliwość dla tych osób, które no, robią wolniejszy progres w życiu. Ja zobaczę, czy tutaj to czytanie całe niesie za sobą szansę, czy bardziej zagrożenie dla Was, bo ta wieża trochę, to tak jakby Trochę na innym gruncie, ale będziecie budować, ale zobaczę, czy tu jest szansa, czy zagrożenie. No tu jest zagrożenie jednak. Bo jest diabeł, diabeł w negatywie, czyli że ty, bo wy rybki jesteście w olbrzymim potencjale, macie w sobie tyle miłości, tyle pięknej energii, radości, to poczucie startu nowego, to poczucie, że ja już wiem, w którą stronę iść, że wiem, co jest dla mnie, że wiem, co zrobić, żeby być osobą spełnioną. Przepiękne są karty po waszej stronie, że już mam gdzieś logikę, ja już idę za sercem, ale też ta miłość do innych osób może spowodować, że wy się dacie zmanipulować. Ja nie sądzę, że ktoś chce wami manipulować, ale zobaczę na intencje tej osoby, bo to jest konkretna osoba. Koło fortuny nie są złe intencje. Ta osoba może chcieć trochę zmieniać bieg wydarzeń między wami, albo kierunek, w którym zmierzacie, ale nie mam tu w związku z tym manipulacji. Natomiast karta diabła w negatywie mówi uważaj, bo jeżeli jesteś zależny od kogoś, to tylko i wyłącznie na własne życzenie i dajesz sobą sterować i kierować. To są trudne karty i ja nie chciałabym, żebyście wy utracili swoją energetykę, bo macie cudowną. A ja chcę zobaczyć, co stoi nam obok tego diabła. A z kielichów, no tak jakby miłość, słuchajcie. A mnie się pokazuje, że wy tu bierzecie kogoś pod uwagę w tym szczęściu. I tak jakby ktoś, nie mówię, bo nie sądzę, że ktoś chce was wykorzystać, ale uważajcie, bo z dobrego serca możecie stać się kukiełką dla kogoś. I to jest ostrzeżenie, że wasza miłość i ta radość życiowa, bo macie teraz pełno werwy, ale obok tego też jest naiwność. I tak mi się pokazuje, jakbyście trochę wiedzę wyrzucili do kosza. Tak? Czasem tak jest, że jak się zakochamy, to my nie widzimy czerwonych lampek, które migają, bo w różowych okularach czerwone lampki to tylko światełka migające. One nie wyglądają tak, prawda? Nie żarzą. No i trochę tak jest, jakbyście nie widzieli tego. I uważajcie, bo szczególnie jeżeli swoją opinię o sobie uzależniacie od innej osoby, to możecie się bardzo zranić. Ale też mi się pokazuje, żeby nie udawać kogoś, kim nie jesteście, po to, żeby ktoś tutaj z tego czerpał jakkolwiek. Karty pokazują to, co macie wiedzieć. Tutaj jakby czas zweryfikuje tę sytuację, czy warto było, czy nie z tą osobą. Natomiast w rezultacie trójka denarów mówi, że my budujemy coś, ale ta wieża, no że zupełnie inaczej. Karta gwiazdy to jest to. To jest to, czyli inaczej niż to było zaplanowane, ale mam wrażenie, że będzie się coś realizować, tylko mnie się pokazuje, że żebyście nie tracili jednak tego, czego doświadczenie Was już nauczyło, ale też nie pozwólcie sobie, żeby wiedza blokowała przepływ emocji. Zobaczę na taką ogólną radę dla Was z tarota, a później Wam przeczytam znaki, które się jeszcze pojawiły. Czwórka buław, zadbaj o dobro swoje i dobro ludzi z otoczenia, ale tutaj to musi się odbywać w takim praktycznym troszkę bardziej zmyśle, bo ja tego tutaj nie widzę z Waszej strony. Ani nie mam denarów po Waszej stronie, ani nie mam tych buław, czyli nie mamy takiego działania uziemionego, ale miecze też trochę odchodzą do przeszłości. Także tutaj trzeba zadbać o swoje szczęście, o szczęście innych, zdecydowanie radować się ze szczęścia bliskich, ale też jeżeli ktoś nie raduje się z naszego szczęścia, to coś jest nie tak, nie?
No i księżyc. Nie traćcie intuicji, nie pozwólcie sobie, żeby właśnie znowu te czerwone lampki, czerwone chorągiewki, flagi, dostrzegajcie je, nie lekceważcie ich, ale ja czuję, że tu będzie energia wzrostowa, tylko coś musi walnąć. No, jakieś prawdy muszą zostać obnażone i to jest to, że ta osoba jest, tu wam ktoś robi roller coaster. Ta osoba nie jest tak pewna tej relacji jak wy. Nie wiem, czy chodzi o relację, czy o współpracę. Więc to się będzie realizować na trochę innej płaszczyźnie, ale czy gorszej? Sprawiedliwość. Będziecie musieli z powrotem uruchomić trochę ten rozsądek, który został wyrzucony do kosza na rzecz emocji i uczuć. Ja nie widzę tego źle, mimo że są potężne energie. Tylko tak bym chciała, żebyście z miłości do życia, do siebie, do bliźniego nie zatracili rozsądku za bardzo, bo możecie stać się kukiełką czyjąś w imię miłości. Dużo radości jest wokół Was. Rybki mają tak, że jak są w uniesieniu, przynajmniej ryby w moim otoczeniu, i są szczęśliwe, to bardzo chcą to szczęście dawać dalej. Tylko nie wszyscy to dobrze i mądrze wykorzystują. Chcę jeszcze sprawdzić tą osobę. Co tu się dzieje? Skąd te wątpliwości? Ósemka denarów, bo to jest osoba, która mocno skupia się na swoich celach w życiu. Dwójka buław to nie jest osoba do końca zdecydowana na Was, albo zdecydowana na to życie, które Wy tutaj macie zamiar z tą osobą tworzyć. Paź buław. I to nie jest osoba, która się zobowiązuje. Na zasadzie spróbujemy, zobaczymy, ale nie od razu stworzymy rodzinę na przykład, nie? Ale nie ma tu złych zamiarów, tylko to jest osoba egoistyczna. Może nie egoistyczna, egocentryczna. Patrzy na swoje. Wy niekoniecznie. Wy bierzecie bliźniego siebie, kochacie jak siebie samego, dosłownie w tym czytaniu. Ta osoba nie. Ta osoba patrzy, co dla mnie. Co mi to da. Czy będę na świeczniku, czy odniosę sukces. I w ogóle, jeżeli zobaczycie, że ktoś nie potrafi radować się waszym szczęściem, to to jest właśnie ta czerwona lampeczka, która powinna się zapalić, bo ja widzę, że wy naprawdę mocno radujecie się szczęściem innych osób. Nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście i nie zadawalajcie kogoś na siłę. To nie jest osoba, która ma złe zamiary, ale siebie i swoje plany stawia na pierwszym miejscu. Stąd takie uważajcie, z kim chcecie coś budować poważnego. No, bo tutaj to trochę szóstka kielichów. Nie tak jak sobie wyobrażaliście, to będzie działać. I tę wiedzę, którą wyrzuciliście do kosza, trzeba będzie przywołać z powrotem, tak, z tą sprawiedliwością i zrozumieć, że czasem trzeba kalkulować. A ja u Was kalkulacji nie widzę, bo to jest strasznie dużo miłości, radości i poczucia, że ja idę w nowe i wyrzucam starą wiedzę. Więc to doświadczenie jednak Wam się przyda z przeszłości. Dobra, macie tu koziorożca w negatywie pokazanego, także na koziorożca proszę uważać. Ja tu mówiłam chyba, co? Lew, skorpion? Tak, czytałam. Ale dodatkowo nam się pojawiło co?
Nam się pojawił wodnik jeszcze. Mamy tutaj barana. Koło fortuny znaki stałe ogólnie. Lew, byk, skorpion. Wodnik, wieża, skorpion. No, zatem tak to wygląda. Czas zweryfikuje, ale karty pokazują, że też warto mimo wszystko ten pragmatyczny pierwiastek zachować w tym, co się tutaj dzieje. Pozdrawiam wszystkich.